Teraz dodajemy dłoń do dłoni, zobaczcie, tak? Robimy i kręcimy czekoladę w ten sposób. W tamtą stronę zaczynamy, uwaga. No już tradycyjnie co roku Klub Uczelniany AZS Politechnika Koszalińska prowadzi imprezy mikołajkowe dla dzieci. Robimy to dla przedszkoli, dla szkół. Tu mamy blisko szkołę podstawową numer 7, z którą współpracujemy na co dzień. Mamy klasy sportowe z profilu piłki ręcznej dziewczyn, a dzisiaj zaprosiliśmy klasy pierwsze. Pierwsza C, gdzie jest pierwsza C? Pierwsza A, pierwsza C. Chodźcie.
Dzisiaj dzieci dostaną słodycze, bo na to zasłużyły. Ja to wszystko sprawdziłem, były bardzo grzeczne w tym roku i dostaną tyle słodyczy, ile będą mogły zjeść.
Ciężki ten worek, z tym workiem, to ja worek może podtrzymam, na razie dam elfom, o rany. I zapraszam tutaj do wspólnego tańca naszego, Mikołaju, żeby się rozgrzać gorąca czekolada. Uwaga, brawa dla Mikołaja, a teraz to damy czadu. Uśmiech na twarzy, uwaga. I mieszamy prawie. Dobrze. Uwaga. Pingwinek. Świetnie i uwaga, czekolada. Bardzo ładnie. Elfy super. Bardzo dobrze. Świetnie. I gorące brawa dla was i dla Mikołaja.
Nie ma żadnych warunków, dlatego że dzieci były grzeczne, więc już nic nie muszą więcej robić, żeby były przez Mikołaja obdarowane.
I świetnie. No i każdy sobie weźmie słodycz i za chwilę będziemy rywalizować sportowo.
Ależ ten Mikołaj bogaty.
Podoba wam się Święty Mikołaj?
Bardzo.
A nie jest trochę za szczupły, za chudy?
Ja myślę, że się przebrał. Ja też, bo widziałam tam, że miał gumkę.
I uwaga, pierwsza A do pani Bogusi. Elfy z pierwszej B. Zapraszamy. Pierwsza B.
Na co dzień Śnieżynka trenuje piłkę ręczną i teraz chcę pomóc dzieciom, żeby one też kształciły swoje umiejętności sportowe.
Druga śnieżynka, trzymaj śnieżynkę. I czwarta śnieżynka. Pa, pa. Gorące brawa dla Mikołaja. Mikołaj idzie dalej. Start! Głośno! Wszyscy sportowcy biegają. Nic biegną, jeszcze biegnie bardzo ładnie.
Rozbiegane, szybko biegają, malutkie, cieszą się bardzo z tej zabawy.
I szybciutko do mety. Sporo mamy tych Mikołajów. Dobrze, będzie lepiej obiadek smakował. Głośno, dopingować głośno. No już jest prawie koniec. Niektóre klasy, świetnie, tu akurat było mniej, ale wszyscy startują. I do końca walczymy, do końca.
Wygraliście?
Tak. Tak.
Widać u dzieci już nawyk i o to nam chodzi, żeby dzieci zaszczepić nawyk i taki pozytywny odbiór sportu, tak? Żeby hala ich nie przerażała, tylko wprowadzała dobry uśmiech.
No, Mikołaj sobie życzy, żeby ta Politechnika rozwijała się tak, jak się rozwijała do tej pory i żeby nie dotknęły ją te kryzysy wszystkie, które zdarzają się we wszystkich uczelniach w tych latach. Myślę, że to wszystko jest przejściowe i będzie bardzo dobrze.
I uwaga, znamy słonika robimy, czyli tak. Świetnie wszystkim idzie. Mikołaj wszystkich pozdrawia, wszystkich widzi.